Siemaneczko, więc mam dzisiaj dla Was parę informacji, więc mam nadzieję, że zostaniecie, obejrzycie do końca, gdyż to naprawdę jest dość ciekawe i uważam, że dla niektórych z Was może być to całkiem przydatne i całkiem spoczko informacje, także zostańcie do końca i po prostu zobaczcie, co mam Wam do przekazania, gdyż jest to organizowanie czegoś, a czego dowiecie się za chwilę. Zapraszam i słuchajcie się w to, bo dla niektórych to mówię naprawdę bardzo fajne informacje i inni youtuberzy podejrzewam, że też zrobili materiał na ten temat.
Okej, więc teraz jakby tak mam wrażenie, że i lepiej mnie słychać i możliwe, że trochę waszej atencji już mam. Także mam dla was naprawdę bardzo ważną wiadomość, taki announcement, więc uwaga, uwaga. Dla osób, które to widzą dwudziestego szóstego października, ja jestem aktualnie na P G A, ale co roku jest również organizowane drugie wydarzenie. A co? Dokładnie jest to Pyrkon. I Pyrkon w dwa tysiące dwudziestym piątym roku będzie posiadał specjalne wydarzenie, meeting graczy Team Fortressa, dlatego bardzo Was chciałbym o tym poinformować, że takie wydarzenie będzie. Dokładnie czternastego czerwca, czyli w sobotę, około godziny szesnastej na Pyrkonie odbędzie się meetup T F A. Jeżeli chodzi o to, kto to organizuje, z tego co mi wiadomo, no to głównymi takimi organizatorami jest pan Piotr oraz mister Kiełbasa. Mogę wam jeszcze tutaj zdradzić, że będzie konkurs na najlepszy cosplay, będzie również walka pomiędzy trzema drużynami, której wyniki zostaną później ogłoszone na stronie. Będzie również marsz z punktami odpoczynku, czyli takimi ala control pointami, gdzie sobie będziecie mogli poodpoczywać chwilkę. I zapraszam Was jeszcze, żebyście byli na bieżąco informowani o całym wydarzeniu, żebyście mogli sobie przyjść, żebyście mogli właśnie wiedzieć dokładnie co i jak, żebyście znali wszelkiego rodzaju update'y, bo może się godzina zmieni, może się coś innego zmieni, bo jakby cały czas jesteśmy po prostu w trakcie tworzenia tego wydarzenia. Dlatego zapraszam Was serdecznie na grupę facebookową i również na stronę internetową. Linki oczywiście znajdziecie w opisie i ja na pewno również znajdę się na tym Pyrkonie, także jeżeli chcielibyście mnie zobaczyć, no to po prostu Was zapraszam. Przyjdźcie na Pyrkon dwa tysiące dwudziesty piąty, czternastego czerwca.